Witam wszystkich na uroczystej gali Wizjonerzy Zdrowia, Reformatorzy Wprost i NewsMed 2024.
Wizjoner to osoba, która śmiało patrzy w przyszłość, ma odwagę dokonywać zmian, przełamywać bariery. Nasi tegoroczni nagrodzeni, lekarze, pacjenci, eksperci potrafią to robić. Ratują ludzkie życie, wprowadzają nowe metody leczenia, mają odwagę zmieniać polską i światową medycynę oraz system ochrony zdrowia. To wyjątkowe osoby. Cieszymy się, że jesteście dzisiaj z nami. Ten dzień to wasze i nasze święto.
Tą wizję zdrowia pacjenta każdy z nas, lekarzy, ma. Każdy planuje leczenie, tak żeby ten pacjent wyzdrowiał, żeby miał się jak najlepiej. Także tą wizję widzę nasi tutaj, polscy lekarze mają bardzo dobrą, bo w ogóle Polska się charakteryzuje tym, że ma znakomitych lekarzy.
Neurologia jako taka królowa nauk medycznych, bo jednak zajmujemy się mózgiem, który jest niebywale istotny. Neurologia dziecięca, którą reprezentuję, znalazła swoje miejsce w dokonaniach nowoczesnej medycyny.
Stoję tu przed Państwem z tą nagrodą, to znaczy, że najważniejszy cel został osiągnięty, pacjenci z chorobami rzadkimi zostali dostrzeżeni. Przebiliśmy szklany sufit i po to to wszystko jest.
Jeżeli lekarz dostaje się do polityki, to nie może zapominać o pacjentach i dla mnie zmiany systemowe są bardzo ważne. Wspólnie możemy więcej i to jest rzeczywiście gra drużynowa.
Ona ma charakter indywidualny i osobisty, natomiast efektem, wynikiem tej nagrody jest praca zespołowa. Ja taki zespół i drużynę, kolektyw w Szpitalu Powiatowym w Nysie mam.
Bezpieczeństwo medyczne jest fundamentem tego, aby społeczeństwo, państwo, naród, zwłaszcza w tej lokalizacji, jaką przyszło nam jako Polsce, Polakom na mapie świata zajmować, abyśmy mogli dalej funkcjonować, się rozwijać.
Chirurgia robotyczna nauczyła mnie bardziej niż inne interwencje czy inne działalności medyczne, działania w zespole. I chciałbym bardzo podziękować przede wszystkim i dedykować tę nagrodę mojemu wspaniałemu zespołowi.
Bardzo dziękuję. To bardzo personalnie podchodzę do tego, patrząc na tą nić DNA i te puzzle, no bo rzeczywiście to jest troszeczkę streszczenie ostatnich 20 lat mojego życia. Mam nadzieję, że przynajmniej w malutkiej części, jak jeden z tych puzzlów, uczestniczę w tym dla dobra naszych pacjentów.
Oczywiście my jesteśmy w trakcie drogi i to jest tylko dowód na to, że idziemy w dobrym kierunku. Pomysł na biodrukowanie bionicznej trzustki powstał ponad 12 lat w mojej głowie i od tamtej pory budujemy zespół.
Od 75 lat Medtronic poprzez swoje technologie wspiera ponad 70 schorzeń.
Rozwiązanie stosowane w cukrzycy typu pierwszego na pewno jest przełomowym. Wiemy to bezpośrednio od pacjentów, którzy mówią, jak bardzo zmieniło to jakość ich życia. Mogą przesypiać całe noce, nie boją się o swoje dzieci.
Nie chcę Państwa rozczarować, ale tak, po pierwsze ja dziękuję bardzo za tą nagrodę. Ona oznacza, że ja to zupełnie nie pasuje. Pani redaktor zna mnie wiele lat i pomyślała, dam też Czupryniakowi, ale nie wiedziała za co. No bo tak, ani szpitala nie uratowałem, ani granicy. Wolter, który nie lubił lekarzy, Polaków też nie lubił, mówił, że sztuka medycyny polega na drukowaniu trzustki i obrony granicy. Nie, to nie, on to nie mówił tego, nie. Nie, to ja inną myślę. On mówił, że sztuka medycyny polega na zabawianiu pacjenta, podczas gdy natura go leczy. I my w tej diabetologii bardzo to robimy, to znaczy przynajmniej pacjent wychodzi, taką mam nadzieję, w lepszym nastroju od nas z gabinetu czy z oddziału niż przyszedł.
Przede wszystkim jestem bardzo zaskoczona i jednocześnie daje mi to taki zastrzyk, że chyba warto walczyć, ale chciałam tutaj podziękować dwóm ministrom, panu ministrowi Miłkowskiemu i ministrowi Kosowi, że jest kontynuacja dobrej, wartościowej pracy w reumatologii.
2024 rok był dla chorych na otyłość bardzo ważnym rokiem. To był rok przełomowy, rok, w którym wyszliśmy z ukrycia. Powiedzieliśmy, nie oceniaj mnie, to nie moja wina, ja choruję na otyłość. I tutaj właśnie chciałabym podziękować pacjentom. Pacjentom za to, że za zaufanie, za to, że poszli za mną, za to, że wyszli, nabrali odwagi, żeby walczyć o lepsze dobro, o lepsze jutro dla siebie, lepszą przyszłość.
Proszę Państwa, być w tym gronie to wielki zaszczyt, ale też wielkie zobowiązanie. Zachowaj wzrok to kampania, którą prowadzimy dzięki, no właśnie, synergicznej współpracy wspaniałych ludzi, partnerów. Edukujemy pacjentów, staramy się edukować, że wzrok to nie jest dany raz na zawsze. O wzrok trzeba dbać.
Wspaniała kampania, dziękujemy, że możemy ją razem realizować i kolejne lata przed nami.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Together in partnership, together with our patients, together with all of you, we can really do what we would like to do here in Poland as Roche Polska, together for health.
Razem możemy więcej i myślę, że to jest najważniejsza rzecz, żeby działać razem, grać do jednej bramki, łączyć siły. Każdy ma inne możliwości, innymi środkami dysponuje, innymi rzeczami i myślę, że to jest gwarancją sukcesu i myślę, że jeśli tak się dalej będzie działo, to będziemy również mogli iść śmiało do przodu i pomagać dalej naszym pacjentom.
My mamy
Zaszczyt i taką potrzebę, żeby tę wiedzę pacjentów zwiększać coraz bardziej. A robimy to dzięki naszym wspaniałym koleżankom i kolegom.
Mam niesamowitą przyjemność pracować w Narodowym Instytucie Onkologii, miejscu, które daje szansę tak naprawdę na bardzo nowoczesne leczenie. Możemy współpracować z pacjentami, organizacje pacjenckie są dla nas niesamowicie ważne, ale też właśnie współpraca z decydentami. Tak naprawdę przez to też możemy zmieniać oblicze onkologii i to, co jest dla mnie niesamowicie ważne, żeby nasze możliwości terapeutyczne były takie same jak kolegów za granicą.
Wizjoner bez mocy sprawczej jest fantastą. Stąd, drodzy Państwo, jeżeli mogę z tego miejsca prosić o także Wasze wsparcie naszego projektu na Lubelszczyźnie, na wschodzie Polski, gdzie aż wstyd powiedzieć, bo na wschód od Wisły nie ma w Polsce ośrodka transplantacji serca. Mam świadomość faktu, że nie jest to zadanie łatwe, ale łatwo było wczoraj.
W imieniu Stowarzyszenia Dakota i wszystkich chorych na miastenię podziękować Państwu, lekarzom, decydentom i wszystkim, którzy sprawiacie, że nasze jutro staje się lepsze i mamy nadzieję. Dziękujemy bardzo.
Powiem tak, nikt tu z nas by nie siedział jako jakikolwiek wizjoner, kierownik, dyrektor, no generał może by siedział jako generał, bo to inna ścieżka awansu, ale nawet minister, gdyby nie to pozytywne publicity, które wy budujecie. Jesteście naszym głosem dla społeczeństwa, robicie to z oddaniem i to są chyba najprawdziwsi wizjonerzy, bo oni po prostu tę nasze wizję przekazują ogółowi społeczeństwa.
Dziękujemy bardzo, panie profesorze.